A przejdziemy na ty, dobra? Ja powiem ci, Paulina jestem i wtedy przejdziemy na ty, dobra? Nie będziesz mi pani na pani mówił, bo gdzie ja pani jestem.
Bramkarka reprezentacji Polski w piłce ręcznej i MKS Funfloor Lublin. Pani Paulina Wdowiak.
Paulina jestem, cześć, miło mi. <laughs>
Podobnie jak pani, jestem bramkarzem i pierwsze pytanie nasuwa się samo. Dlaczego bramkarze w piłce ręcznej nie noszą rękawic?
Myślę, że przede wszystkim nasza moc rzutu jest mniejsza niż strzał z nogi, więc nie są nam aż tak bardzo potrzebne. Co prawda na treningach bramkarskich czasem używamy takich paletek treningowych, to nie są rękawice, ale one nam pomagają uczyć się prawidłowego trzymania rąk, ale nie są nam aż tak niezbędne jak Wam w piłce nożnej na pewno.
Bramkarz w piłce nożnej w trakcie meczu ma średnio 9 interwencji. Natomiast w piłce ręcznej jest ich o wiele więcej. Jak utrzymać koncentrację w tak szybkim tempie meczu?
Myślę, że ważną rolę tutaj u nas gra przygotowanie do meczu przede wszystkim. Troszeczkę się uczymy zawodników, gdzie mają jakby swoje ulubione rogi, gdzie lubią strzelać, rzucać w sumie. No i to przede wszystkim to nam pomaga, ale jest czasem ciężko utrzymać koncentrację i czasem podczas meczu mamy takie krótkie zmiany na zasadzie gdzieś na 5 minut nawet, żeby odpocząć, złapać na nowo koncentrację, bo wiadomo, przez cały czas nie da się utrzymać tej koncentracji, ale też pomaga nam to, że dziewczyny biegną do ataku, więc w tym czasie mamy taką chwilę luzu i znów wchodzimy na te wysokie obroty koncentracji.
Czytałem, że pan Karol Bielecki rzucał piłkę nawet z prędkością 120 km na godzinę. Jak udaje się pani zareagować przy tak szybkiej piłce z tak bliska?
Na pewno faceci rzucają dużo mocniej niż kobiety. Kobiety gdzieś tam prędkość rzutu osiągają, myślę, że maksymalnie około 90-95 na godzinę, więc no, dalej to jest mocno i leci szybko. Ale tak jak mówię, przygotowujemy się do każdego meczu, gdzieś tam uczymy się zawodników i trochę chodzimy z wyprzedzeniem, w sensie musimy zareagować trochę szybciej czasem, żeby to miało sens, w sensie żebyśmy miały szansę odbić tą piłkę, bo wiadomo, no, też nie wszystko się da i nie na wszystko da się zareagować.
W piłce ręcznej macie dwóch sędziów głównych. A co się stanie, jeżeli się nie będą w czymś zgadzać? Na przykład jeden gwizdnie faul, a drugi stwierdzi, że nic nie było.
Sędziowie są połączeni na mikrofoniki i sobie ze sobą rozmawiają i u nas jest tak, że sędzia, który stoi na równi z bramką, decyduje o tych akcjach, które się dzieją bliżej jego, w sensie bliżej 6. metra, a ten, który jest dalej, to obserwuje, co się dzieje jakby przed nim i decyduje o tych faulach z przodu, więc raczej rzadko się zdarzają sytuacje, gdzie się nie zgadzają sędziowie ze sobą.
W piłce nożnej mamy określenie na przykład laga, czyli długa piłka nad wszystkimi do napastnika. Czy w piłce ręcznej też macie jakieś skróty słowne?
Muszę pomyśleć.
U nas raczej się kieruje, w sensie jak ktoś jest z przodu i mamy to podanie na kontrę, no to raczej imiennie do siebie krzyczymy gdzieś tam Okti jest, nie wiem, baza jest, na tej zasadzie. A takie skróty myślowe to bardziej dziewczyny w ataku ustalają. Jeżeli zagrywki jakieś grają, to tam są takie skróty myślowe. My tak, jak ja stoję w bramce, to raczej nie używamy takich skrótów.
Na chwilę wziąłem tę piłkę do rąk i strasznie się kleiła. Co wy z nią robicie?
Mamy taki specjalny klej do rąk, bo te piłki są, no często się zdarza tak, że są większe od naszych rąk, tak jak od twojej rączki jest ta piłka większa i żeby była lepsza przyczepność po prostu, no to używamy takiego specjalnego kleju do piłek i no to nam pomaga dokładniej podać, w sensie chwycić dokładniej piłkę w ręce.
Piłka ręczna. A skąd nazwa szczypiorniści?
Na pewno czytałeś o historii piłki ręcznej, jak zaznajamiałeś się z tym, żeby tutaj do nas przyjechać, więc w Szczypiornie, że tak powiem, zaczęli do siebie podawać piłkę i zaczęli uprawiać tą dyscyplinę i myślę, że z racji, że to działo się w tej miejscowości, to stąd ta nazwa po prostu.
Przygotowując się do wywiadu, wyczytałem, że zauważyła panią trenerka piłki ręcznej na jednym z turniejów piłki nożnej. Czy właśnie tak zaczęła się pani historia z piłką ręczną i kiedy poczuła pani, że bramka to jest to miejsce?
Tak naprawdę za dziecka, jak miałam gdzieś myślę, że koło 10 lat, to chodziłam na każde treningi, jakie tylko były w szkole możliwe, na piłkę ręczną, na siatkówkę, na koszykówkę, na piłkę nożną, ale tak naprawdę ta piłka ręczna była taka najbardziej ciekawa, najwięcej się działo i na początku oczywiście biegałam po boisku, bo no każdy lubi biegać po boisku, ale trenerka mi zaproponowała, że może stanę do bramki i zobaczę, jak tam mi będzie szło. No i tak po treningu mi dała książkę o Sławomirze Szmalu i tak zaczęłam czytać, się tym interesować i tak już tam po prostu zostałam, ale to nie zmieniło faktu, że dalej jeździłam na turnieje piłki nożnej, bo to też było dla mnie fajne, tylko w piłce nożnej nigdy nie lubiłam stać na bramce, więc to jakoś, w sensie na kilku turniejach stałam, ale raczej wolałam biegać po boisku w piłce nożnej.
Otrzymała pani w swojej karierze wiele nagród, między innymi odkrycie sezonu w Superlidze czy wybór sezonu, a to nagroda przydzielana przez kibiców. Bramkarze to często bohaterowie drugiego planu, a pani jest gwiazdą. Jak w tak młodym wieku, jakie to uczucie w tak młodym wieku dostawać takie nagrody?
Myślę, że to było bardzo duże wyróżnienie dla mnie na pewno. Dostałam wtedy szansę w tym sezonie, żeby się pokazać. Tak naprawdę to były pierwsze moje minuty na boisku w Superlidze i no, jestem wdzięczna klubowi za to, że dał mi tą możliwość i no, myślę, że to niesamowite uczucie i każdy sportowiec dąży do tego, żeby dostawać nagrody, być wyróżnianym i dobrze się pokazywać.
Czytałem o meczu Polska-Austria, w którym dostała Pani MVP meczu. I jeden z dziennikarzy napisał, że jest Pani ryzykantem w tych długich piłkach, z których jednak najczęściej padały bramki dla reprezentacji. Czy lubi Pani takie niekonwencjonalne zagrania? I czy trenujecie to na treningach, czy jest to Pani po prostu kreatywność w trakcie meczu?
Teraz jak o tym wspomniałeś, to bardzo fajne czasy mi się przypomniały, bo to były czasy juniorskie i bardzo dobrze wspominam ten mecz i cały ten turniej. A co do takich niekonwencjonalnych zagrań, to myślę, że u nas kontra jest bardzo powszechna i zdobycie bramki właśnie z kontrataku jest prostsze niż tak jak dziewczyny mają się, że tak powiem, troszeczkę męczyć w ataku pozycyjnym. Jeżeli mamy taką możliwość, to też cieszy publiczność, więc dla publiczności też to się trochę robi.
Numer na koszulce 26. Czy posiada jakąś specjalną symbolikę?
Byłam w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Płocku i tam nie mamy możliwości wyboru numerów i przydzielali nam je po prostu jakie były wolne, takie dostawałyśmy. Mi przydzielili numer 26 i z tym numerem już zostałam do teraz.
MKS Funfloor Lublin, drużyna, która ma na swoim koncie 22 Mistrzostwa Polski. Klub z taką historią to ciągłe dążenie do najwyższych celi. Jak radzić sobie z presją wyników?
Na pewno presja jest tutaj bardzo ogromna. Każdy chce, żeby zdobywać to mistrzostwo, zwłaszcza że odkąd ja tutaj przyszłam do MKS-u, jeszcze nie udało nam się zdobyć tego mistrzostwa, więc każdy z nas dąży do tego, żeby w końcu jakby odbić się i zdobyć to mistrzostwo. Myślę, że w sensie mi jest ciężko troszeczkę powiedzieć, bo ja tej presji troszeczkę nie czuję, w sensie chcę za każdym razem dawać na boisku z siebie to, co najlepsze i jak są kibice dookoła, czy zarząd na nas patrzy, to jest dla mnie taka dodatkowa motywacja, żeby po prostu pokazać się z dobrej strony.
Jest Pani zawodowym sportowcem. Co z Pani perspektywy jest najtrudniejsze, żeby utrzymać formę przez tyle sezonów?
Najważniejsze dla mnie jest trenowanie. Ja lubię ciężką pracę, lubię ciężko pracować, więc ja zdecydowanie lepiej się czuję, jak ciężko trenuję. Moim zdaniem lepiej mi po prostu wtedy wychodzą mecze. Nie lubię tak, że tak powiem, z buta wejść na boisko bez trenowania, to nie jest w ogóle dla mnie. Na pewno ważna jest regeneracja, na pewno ważna jest suplementacja. Myślę, że bardzo dużo składowych jest takich, żeby mieć tą dobrą formę przez cały sezon. Co prawda nie jest to możliwe, bo są spadki, wzrosty i spadki, ale no każdy z nas dąży do tego, żeby utrzymać jakby swój poziom i ja też dążę do tego, żeby w końcu osiągnąć swój taki optymalny poziom.
W piłce nożnej bramkarzowi przed meczem życzy się na zero, czyli czystego konta, a w piłce ręcznej jest to nierealne. Czego życzy się więc bramkarzowi przed meczem?
Myślę, że skuteczności około 35-40% to jest u nas taki, myślę, że dobry wynik.
Mamy jeszcze specjalne pytanie od publiczności. Jaki jest Pani ulubiony trener bramkarski?
Oczywiście Tomasz Błaszkiewicz z pozdrowieniami. <laughs>
Pierwszy mecz u siebie w Lublinie gracie 21 września. Zaprośmy więc kibiców na mecz, żeby mogli zobaczyć najbardziej utytułowany klub piłkarski w akcji.
No to tak, zapraszamy wszystkich kibiców Twoich i w sumie też MKS-u na mecz piłki ręcznej, który odbędzie się tutaj 21 września z Piotrkowią Piotrków Trybunalski. Gwarantujemy wspaniałe widowisko i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie za wywiad i dużą dawkę wiedzy.
Dziękuję bardzo również. <laughs>